Tiens, un ange est passé.
I was thinking. I was thinking. I was thinking. I was thinking.
Que je vous aime. Que je vous aime.
I was thinking.
No mój syn Michał z kolegą Wojtkiem wpadli na karkołomny pomysł, żeby polecieć sterowcem nad Wrocławiem i żebym ja zagrał coś na trąbce. A ponieważ trąbka jest instrumentem bardzo doniosłym, także nie musieli mnie długo namawiać, a poza tym ja lubię takie karkołomne <laughs> wyczyny. To był dla mnie pierwszy raz, no wrażenie niesamowite, zwłaszcza przy starcie. Notabene chyba 10 minut do pilota, czyli Wojtka Mamberskiego, się w ogóle nie odzywałem, bo się po prostu bałem. Ale jak już się wznieśliśmy już ponad tą naszą pocztę główną i zobaczyłem te piękne widoki, no to już bardzo się przyjemnie zrobiło i lot coś wspaniałego, no bo... A trąbka to przy okazji festiwalu Jazz nad Odrą, bo przecież w tym tygodniu rozpoczynamy 45. edycję, a ja z festiwalem związany jestem od no już nie wiem jakiego czasu. I chcieliśmy tak przy okazji to zaznaczyć to, że jest festiwal, no i a przy okazji no ja miałem tą szansę, żeby przelecieć jedynym sterowcem, jakiego mamy w Polsce. Chciałbym zaprosić Państwa na nasz znakomity festiwal, Wrocławski Festiwal Jazzowy Jazz nad Odrą, 45. edycję. Co prawda wiem już o tym, że prawie wszystkie bilety wyprzedane. Niemniej jednak zapraszam wszystkich, bo może jednak coś się tam ostało. A jeżeli nie w tym roku, to na następnym, bo przecież za rok będzie, na następnego roku. Co roku wspaniały program, wspaniałych muzyków, sławy międzynarodowe, sławy polskie. W tym roku przecież robimy po raz pierwszy galę polskiego jazzu. Mnóstwo, ponad 100 muzyków z całego świata, w tym, jak powiedziałem, sławy międzynarodowe. Nasze rodzime polskie i wrocławskie również. Także bardzo Państwa serdecznie zapraszamy, bo jazz jest naszą muzyką.